Biłgorajską halą Ośrodka Sportu i Rekreacji w sobotnie przedpołudnie zawładnęło ponad 100 najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Wszystko to w ramach organizowanych każdego roku Mikołajek na Sportowo. Przygotowane zawody sportowe podzielone zostały na dwie części. Pierwszą były zmagania lekkoatletyczne dla dzieci w wieku od 5 do 12 lat.
W dniu dzisiejszym mamy Mikołajki na Sportowo po raz kolejny. Tak jak widzimy, jest dość spora, liczna grupa startujących dzieci i w tym roku zorganizowaliśmy troszeczkę, rozszerzyliśmy dla nich ofertę, ponieważ już mogą pięciolatkowie startować od 5 do 12 lat. Tak więc, że w dniu dzisiejszym startują w trzech konkurencjach. Pierwszy to jest bieg sprinterski z bloków startowych. Tak więc, że już od najmłodszych lat sprawdzają się, czy będą sprinterami. Kolejna konkurencja, która będzie w dniu dzisiejszym, to jest bieg wahadłowy i tu już jest bieg wydolnościowy dla naszych maluchów. Oraz trzecia konkurencja, po raz pierwszy organizujemy, to jest to skok w dal z odbicia obunóż. Trzy skoki wykonują, tak więc, że tu już predyspozycje skocznościowe do skoku w dal. Widzimy, że to zaangażowanie z roku na rok jest coraz większe, dlatego że dzieci widzą chęć uczestniczenia w takich zawodach, a zarazem sprawdzenia swoich możliwości.
Takie spotkania to również doskonała okazja do promowania wśród najmłodszych aktywności fizycznej, a wiadomo nie od dziś, że dzieci lubią różne formy ruchu.
Kaja, powiedz, czy ćwiczysz lekkoatletykę? Chodzisz na zajęcia?
No, tak, nie.
Nie? A co lubisz?
No, skoki i też lubię biegać.
Czwarte, trzecie zakończyły skok, także proszę na start biegu sprinterskiego.
No, się pobawić.
Klasy czwarte, trzecie.
No, tak to bym się w domu trochę nudziła i...
Proszę na start.
Będę biegać i po prostu, że lubię biegać.
A powiedz mi, co ty wolisz, grać w piłkę nożną czy biegać w
W piłkę nożną i biegać. Tak samo.
Sytuacja już przebiega w czołówce sprinterska
Będę ćwiczył na zawodach.
Lubisz chodzić na zawody?
Tak.
A co najbardziej lubisz na tych zawodach robić, powiedz mi?
Biegać.
Lubisz biegać?
Tak.
Co dzisiaj będziesz tutaj robiła?
Biegać.
Będziesz biegać może?
Tak.
Skakać?
Biegać.
Biegać jednak. Wolisz biegać? A czego lubisz? Lubisz biegać?
Piłki kablowej.
Mamy fajnie, dlatego że możemy chodzić na różne zawody, możemy się uczyć i możemy też
Witamy też biłgorajskie portale internetowe. Widziałem Kuba Referencja ulubione i com.pl. Jest
Zdobywać nagrody może?
tak.
także portal też.
<laughs> Ja chodzę razem z nią, ćwiczymy, robimy przysiady i już niedługo będę miała zawody pływackie.
W tej chwili klasy trzecie, czwarte startują w biegu sprinterskim, potem poprosimy tu klasy drugie, trzecie.
Tego dnia przygotowane zostały również zawody street workout dla uczestników w wieku do lat 18.
Ale to jeszcze to zbiera bieg sprinterski.
To już chyba są czwarta edycja zawodów mikołajkowych, które prowadzimy dla młodzieży poniżej 18 roku życia.
Jak ktoś ogląda te zawody, to widzi, jak ci zawodnicy
I są to zawody w podciąganiu. Dzisiaj mamy trzy konkurencje.
Materacach się zatrzymują w pełnym biegu.
Pierwszą konkurencją będzie podciąganie na drążku w systemie drabinkowym, czyli od jednego w górę, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i tak do spalenia serii.
A kto u ciebie wygrała? Proszę nam się przedstawić. Zofia Majcher. A bardzo ładnie wystartowałaś. Czy ktoś cię tego nauczył?
Osoba, która zrobi najwięcej, wygrywa. Drugą konkurencją będzie zwis na drążku na czas. Kto dłużej po prostu uwisi, ten wygrywa tak samo.
Aha, no to gratulujemy. W biegu sprinterskim bardzo ważny jest ten start, bo to jest krótki dystans, ale przypominam to.
No i trzecią konkurencją będzie konkurencja dla kobiet, będą to przysiady.
Street workout to sport opierający się o ćwiczenia siłowe, wykorzystujące jedynie ciężar własnego ciała. W miesiącach letnich biłgorajscy zawodnicy trenują przeważnie nad zalewem Bojary. Zimą zapraszają na OSIR.
W okresie zimowym można nas znaleźć właśnie przy Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Zobaczę, co tam się dzieje przy skoku.
Zajęcia odbywają się 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i soboty.
Sprawdzę, jak najlepszy wynik, czy ktoś nie przeskoczył.
W poniedziałki i środy od godziny 17 do godziny 19 mamy 2 godziny przy salce fitness, natomiast w soboty mamy od godziny 12 do godziny 14 na siłowni.
Jaki to mamy, panie Michale, najlepszy?
Wszystkim tym zabawom towarzyszył oczywiście święty Mikołaj, który przywiózł ze sobą worek pełen słodkich prezentów. Każdy uczestnik zawodów otrzymał pamiątkowy medal, zaś najlepsi puchary i nagrody rzeczowe.